Halo? Dzwonię w sprawie laptopa, to jest aktualne?
Zbyszek Kucharski, trzy złote.
Nie, no, nie jest aktualne.
Halo? Halo? Dzwonię w, spra- Dzwonię w sprawie laptopa, to jest aktualne? Halo?
To nie jest aktualne.
A co ty się najebałeś alkoholem, że tak mówisz, że jakbyś mógł, a nie chciał? Halo? Krzychu?
No.
Aktualny jest ten laptop czy nieaktualny, bo ciebie nie słychać prawie wcale. Halo?
No, jest, no.
Aktualny czy nieaktualny?
Nie, nie.
Nieaktualny.
No.
Halo? No halo? Ja pierdolę, co to za debil w ogóle odbiera? Halo?
No, słucham ciebie.
No w sprawie laptopa dzwonię z O L X-a.
Tak, no okej.
Aktualny jest ten laptop czy nieaktualny?
No, a co chcesz y, zrobić?
No przyjechać i go kupić za trzydzieści złotych.
O, no okej, no to przyjedź.
Ale to aktualny jest czy nieaktualny?
Nie, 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 aktualny nie jest, ale to możesz przyjechać.
No ale jak on nie jest aktualny, to po co ja mam przyjeżdżać?
<laughs> Ja cię znam.
Kogo znasz?
Do ciebie to znam.
Skąd mnie znasz?
<laughs> Tak z YouTube'a chyba, co? Czy nie?
Nie. Czemu?
Nie?
A co jakbym przyjechał do ciebie, to byśmy się wódki napili na przykład?
Jo, no to ci normalnie możemy sobie wypić wódkę, a czemu nie?
No dobra, to jestem ja, no z YouTube'a i co?
No i jo, a ty do... Ja ci mogę tak po powiedzieć, że ten...
No co?
Dobra, nic.
No powiedz.
Będę na, będę na internecie.
Nie będziesz, bo ja teraz nic nie robię, ja szukam laptopa, żeby live'y robić z tego laptopa.
Ja, o, ja nie wiem, co ty tam robisz.
No. I właśnie chciałem tego laptopa kupić, żeby live'y robić z tego laptopa, wiesz?
No, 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 to ci, ci rozumiem dokładnie.
No. To sprzedasz mi tego laptopa, czy nie?
Koniec tematu.
Czyli nie sprzedasz mi tego laptopa?
<laughs> No nie sprzedam ci tego.
A czemu mi nie sprzedasz?
Halo?
Skąd? A dobra, nie, no ja mam numer. Możemy zrobić jakieś zasięgi.
Jakie zasięgi? Halo? Jesteś tam, czy cię, jesteś tam, czy cię nie ma?
O, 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 o się odezwał. Dobra. Ja jestem cały czas.
No to udajesz, że cię nie ma, a jesteś. To co ty odpierdalasz? Za przeproszeniem. Halo?
Nie rób, nie rób jak ten, jak taki jeden idiota.
A co ty tak syczysz jak wąż? Ty se konia walisz, czy co tam robisz?
O, no. Czekaj, to wezmę sobie na głośną grzące, bo co? Żeby z tobą rozmawiać.
No z tobą się nie da rozmawiać, bo ty się jąkasz, syczysz, kurwa, jak taki Eustachy.
Słyszysz, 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 no?
Ty jesteś jak ten Eus... Ty jesteś jak ten Eustachy z takiej bajki, co takiego psa miał na, kar... na Cartoon Network.
No,
Ale powiesz coś, czy nie powiesz nic?
ja powiem, powiem coś i powiem nic.
Powiesz coś i powiesz nic, tak?
No, no.
No dobra, ja się rozłączam, to jakiś kurwa naćpany jesteś, czy co? Halo? No jesteś tam? Halo? No halo? No halo? No halo? Jesteś tam? Co za debil ty, co to jest za gościu w ogóle? On jakiś pojebany. On w ogóle się wysłowić nie potrafił, pierdoli od rzeczy. Czekajcie, donejcika ten. Bawka ten królik bardziej, a nie jakby ten.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie królika, to jest aktualne?
Którego?
E, królik miniaturka za sto złotych.
Tak.
E, pan, pan mi powie, to jest prawdziwy królik, bo to wygląda jak maskotka.
Aktualne.
Ty, no rozłączył się. Co on odpierdala? Co ten sfel robi?
Halo.
Halo, czemu pan się rozłączył?
Pan chyba sobie jaja robi.
No nie, proszę pana, po prostu chcę, żeby pan mi wysłał filmik, wideo, jak ten królik się porusza, chodzi i tak dalej, żebym miał pewność, że on jest prawdziwy. No kurwa, czemu się rozłącza? Normalny telefon robię. Jakiegoś przyjebanego kolegę masz. Że się pytam normalnie go człowieku o królika, on się rozłącza. I nie wiadomo, o co mu chodzi.
Zolcen, trzy złote.
Pyk. Pyk.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, dzwonię w sprawie wynajmu domu ze, z jacuzzi w środku.
Proszę?
Dzwonię w sprawie wynajmu domu, to jest aktualne?
Tak, proszę pana, ale y, no już jest dosyć późno, mi tu dziecko zasypia, więc y, proszę mi napisać es em eska, ja jutro oddzwonię.
No to pani wyjdzie na dwór i pani na dworze ze mną gada.
Proszę?
To pani dziecko zostawi, bo tu na dwór pani wyjdzie ze mną pogadać, bo tu klient jest ważniejszy niż dziecko. Bo to są pi...
No nie no, chyba dziecko jest, proszę pana, chyba najważniejsze.
No ale pani chce zarobić pieniądze, czy żeby dziecko spało?
It's beginning to look a lot like.
Y, jeśli będzie pani zainteresowany, to proszę o telefon jutro, dobrze?
Proszę panią, pani jest bezczelna, no klient dzwoni, a pani co? Wydurnia się? Jaja se pani robi, czy co? No bezczelna była. Halo, dzień dobry.
Dobra.
Dzwonię w sprawie wynajmu apartamentu, to jest aktualne?
No, no cały czas jest aktualne, no.
Pan mi powie, czy wchodzi w grę współpraca, czy to tylko za pieniądze?
Halo?
Halo? No co ten kurwa gościu robi, ty? Jeszcze raz do niego dzwonię. No czemu nie odbiera? Co jest? Nie no, on coś z telefonem chyba miał, no to jest niemożliwe, że gadam z nim, a on się rozłącza, człowieku. Wkurwia mnie już to. Już taki dobry telefon mógł być, a on się rozłącza po jednym słowie od razu. Dzwonię do kolejnego.
Słucham.
Halo, dzień dobry.
Tak?
E, Dzwonię w sprawie wersalki za darmo.
Mhm.
To jest aktualne?
E, e, tak, tak, tak. A kiedy pan sobie odebrał?
A te poduszki są w zestawie?
Tak, tak, tak. One są w zestawie.
No jut jutro nawet bym podjechał po to.
A koło której?
O piętnastej?
A miałby pan z kim załadować, bo ja będę w pracy. Ja będę.
A to, a to, a to, a to, to, to po pracy może być, bo pomoże pan nosić, nie? Wtedy.
To znaczy ja mam drugie zmiany.
Aha, czyli co, nie, nie będzie miał kto pomóc nosić, tak?
Nie. No właśnie o to chodzi.
Aha.
Bo, bo teściowa, bo to jest u teściowej, a teściowa panu nie pomoże. To jest na parterze, to jest na parterze i nie ma najmniejszego problemu.
Aha. Ale bo pan mówi, że pan dwie zmiany ma, nie? To może bym sam dał radę. Sam może bym dał radę to przenieść.
Wie pan co, tą jedną część tak, ale tą drugą ona jest ciężka. Nie, wątpię, że pan da y, sam radę.
Aha. Aha. No jeszcze mi pan powie, bo jak pan ma dwie, dwie zmiany, a to jest za darmo, to yy, za paliwo jak tam się dogadamy z pieniędzmi?
Ale ja nie chcę nic za to. Pan sobie przyjeżdża, pan sobie...
Ale nie, to nie, że pan chce, tylko za paliwo, żeby pan mi zwrócił pieniądze, bo to za darmo jest, tak wystawione?
Z... Za darmo, ale czemu mam panu zwracać pieniądze za paliwo?
No bo jak na paliwo wydam, to już nie będzie za darmo wtedy, tak ze stówkę by pan mógł dać chociaż na te paliwo.
A, aha, czy jeszcze chciałby pan, żebym zapłacił za to, że pan weźmie?
No z pięć dyszek za paliwo chociaż, bo łóżko...
To jaja se, jaja se pan teraz robi?
No nie, bo łóżko mi się przyda rzeczywiście, ale za paliwo pan by mógł pokryć koszty.
No, y, albo pan bierze, przyjeżdża sobie i zabiera i i jest okej, a przecież ja nie będę panu za paliwo dawał, pan jest niepoważny.
Nie, no ja powiem panu tak, że pan jest bezczelny po prostu teraz.
Miłego, spokojnego, do zobaczenia.
Bezczelny pan jest. Że pan wystawia za darmo, jeszcze pan mnie na paliwo naciąga. <laughs> No bezczelny, kurwa. No kurwa, no bezczelny był.
Tak, słucham.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie kanapy skórzanej, to jest aktualne?
Tak.
A to jest z funkcją spania, tak? Że można spać na tym.
Tak, tak. Tak jak na zdjęciu widać.
Aha. A pan mi powie, jakbym podjechał jutro po to, dałoby radę?
No tak, tylko że pewnie wieczorkiem.
Aha, a to jest z Agaty meble, ta sofa?
Znaczy wie pan co, to kupę lat temu było kupowane, tam nie wiem, z dziesięć, dwanaście może lat temu.
Ale Wagata meble, tak?
Z tego co pamiętam, no waga ta meble, tak?
Aha.
Mm.
A pan mi powie, jak jutro bym podjechał ewentualnie, to pan pomoże nosić?
Znaczy ja nie pomogę nosić, bo ja mam kontuzjowaną nogę, no nie masz opcji, żebym ja pomógł nosić, bo ja mam, ja mam nogę ze śrubami, więc, więc nie ma takiej opcji, nie?
Aha. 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 A tam w domu...
Mama po prostu kupiła sobie nową kanapę i kwestia jest taka, że, że to, że tą kanapę trzeba się, się jej pozbyć, tak?
A, a tam... A... Aha. Aha. A tam w domu ktoś jest, żeby pomógł nosić?
Nie, nie.
O matko boska. Bo wie pan, jak ja wezmę do pomocy kolegę, to dodatkowe koszty będą, bo on za darmo nie pojedzie.
No ale no ja, ja to jest kanapa za darmo, ja mogę ją jakoś wozić przez balkon tak naprawdę i tyle, nie? I nic więcej, nie będę jej nosić na pewno, nie?
No. No bo nie dosyć, że pan będzie musiał mi za paliwo oddać, to jeszcze za tego drugiego pracownika zapłacić, nie? To dla pana będą...
A, ja za paliwo muszę panu oddać, dobra, na razie, cześć.
No bo... Z... A pan jest bezczelny. Halo?
Dobra, cześć, hej.
Bezczelny pan jest, halo? Za darmo jest wystawione, tak? Jeszcze drugiego <laughs> pracownika będzie musiał opłacić, mówię, żeby wynosił. <laughs> Człowieku, ty będziesz miał takie...
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię po taką zabaweczkę dla dziecia, tak, dla dziecka, takiego misia iglo. To jest aktualne?
Y, tą grę, tak?
Tak, co to są takie pieski porozrzucane białe. Jest takie iglo, jest taki, jest taki słoń tutaj we wodzie, takie ptaszki chodzą.
Tak, tak. Tak, tak.
No i tutaj takie klocki, to chyba lody, tak są.
Y, tak, tak.
No proszę pani, ja mogę pani zaoferować y, za tą gierkę, bo to przypominam dla dziecka jest, nie dla mnie. Y, ja mogę pani zaoferować, pani tu wystawiła za czterdzieści pięć złotych, tak?
Tak.
No proszę pani, ja jutro po to jestem, dwadzieścia złotych mogę dać i czekoladę dobrą. Taką do pięciu złotych.
Y, to ja się jeszcze zastanowię i proszę za tydzień wezmę.
Dobrze. A i jeszcze powiem jedno pani. Wezmę dziecko ze sobą i się dziecko do pani jeszcze uśmiechnie.
Tak?
Czyli...
A wie pan co, pra- pracuję w przedszkolu, mam dzieci, swoich mam trójkę, więc, więc to, na...
O! Super! dwadzieścia, dwadzieścia złotych czekoladka i uśmiech dziecka. Co pani na to?
to proszę za tydzień się odezwać, dobrze?
Za tydzień?
Za tydzień, tak, tak.
O matko boska, za tydzień? Ja myślałem, że jutro już mu dam tą zabawkę.
A proszę, ja kupowałam grę, wiem ile ona kosztuje, więc no, dziewięćdziesiąt.
A ile pani dała za nową? Że pani za dużo nam... O, dziewięćdziesiąt, a połowę ceny pani chce aż.
No, nie,
No wie pani, to nie są drogie rzeczy te zabawki takie, no. Dwie dychy mogę pani dać, dwadzieścia dwa złote mogę dać, o.
y, to ja na razie podziękuję, bo tym bardziej, że usypiam teraz moją trójkę.
O kurwa mać, no myślałem, że mu dam zabawkę. Kobieta się nie chce zgodzić, Jarek, nie będziesz miał zabawki. Ta, tak, takie są te ludzie, nie chcą się zgodzić. Rozłączyła się. <laughs> Rozło... <laughs> Rozłączyła się.
Widz Robala, dziesięć złotych. Na koncie już mało mam, bo ja na koncie nie trzymam hajsu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dodzwoniłem się do pana Drakuli. Halo?
Jakiś, pro, jakiś problem?
No nie, chciałem się zapisać na ten kurs rowerowy, co tam pan organizuje. Halo? Ty no rozłączył się, ale jakiś jebnięty gościu, ty. Jakiś problem? <laughs> Jakiś problem? I ogólnie widzowie, to chciałem wam podziękować, bo w lutym zrobiliście...
Tak, słucham?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, dzwonię w sprawie kuchni, to jest aktualne?
Y, Kuchenka, tak, tak, tak.
Tak, tak, tak. A pani mi powie, jakiej to jest wielkości?
Mhm. Nie, ja tak nie podałam wymiaru, jak jedę samochodem, nie mam dostępu, żeby...
Aha.
Nie podałam wysokości na tej kuchence, czy...
Nie, nie ma wysokości.
Kurczę, ja będę na miejscu, ja bym ją zmierzyła i dałabym pa panu znać, okej?
Aha. A, a pani mi po, pani mi powie, bo tam widzę na patelni tam jakieś jajko jest zrobione, to idzie normalnie gaz podłączyć pod to i prąd, żeby mi ta mikrofala działała na górze?
Nie.
Nie? Bo tu, bo tu widzę, że jajko ktoś robił na patelni.
Nie. <laughs> No córka usmażyła.
A, czyli da się podłączyć gaz, czy to jest indukcyjna płyta?
Nie. Nie, ta indukcja w ogóle nie działa tam.
Aha, no to co pani, gówno zepsute sprzedaje?
No nie świeci, tam jest napisane w opisie.
No, że dla dzieci, no ale dorosły też może chyba gotować, nie? Jak się schyli na kolana czy coś.
No pewnie, że tak. No oczywiście.
No bo ja to właśnie chcę dla, cie- dla siebie kupić, bo ja nie mam dzieci.
No to niestety, ale indukcja nie działa, to nie pani gotuje.
A pani mi powie, czy tam idzie chociaż wodę podłączyć, żeby ten zlew działał, czy nie idzie?
Jeszcze raz nie słyszałam?
Czy idzie podłączyć wodę do tego zlewu przynajmniej, żeby woda była?
Nie, nie idzie. Nie, nie idzie.
No to co pani za gówno sprzedaje niedziałające? Mikrofala nie działa, płyta indukcyjna nie działa, kran nie działa.
No widzisz. No, no, czyli gówno sprzedaje.
No, ja mogę przyjechać za darmo to wziąć, a nie za dwieście siedemdziesiąt złotych.
Zgadza się.
Przecież to jest zdrajstwo narodu, żeby za tyle pieniędzy sprzedawać y, zepsutą, nie już, zepsutą rzecz, jeszcze z Ikei.
No,
No pani by się wstydziła. Mi by było wst...
no to pan się, no to pan się wstydzi, że w ogóle pan dzwoni. Jak niby gówno kupić.
Nie, bo ja myślałem, że to działa, bo pani tu nie napisała, że to nie działa.
Nie, wszystko jest napisane, że indukcja nie działa.
Proszę pani, mi by na pani miejscu było wstyd, że pani na mojej krzywdzie chce się dorobić.
<laughs>
Że pani woła dwieście siedemdziesiąt złotych za rzecz, która nie działa, bo tu w opisie tak. Pani nie napisała w ogóle, że to nie działa. Y, Ja bym kupił, bym się nie spytał i bym przyjechał do domu zadowolony, że na przykład, nie wiem, jajko se usmażę, a to nie działa, tak? No to...
No jajko smażone już jest, więc pan nie musi smażyć.
No, jeszcze pani stare jajko chce mi dać. No, pani po prostu byłoby wstyd. Jeszcze tam jakieś owoce są zgniłe w szafce, widzę. No pani by po... Pani, powiem tak, po prostu...
Nie, świeżuteńkie są. Owoce są wszystkie i warzywa, wszystkie świeże.
No, świeże, to po...
Świeżo, świeżo.
Halo?
No słuchaj, halo, halo.
Yy, No ja mam pytanie, czemu pani niedziałającą rzecz sprzedaje? Ja to zgłoszę do Elixa, do administracji zaraz.
No to proszę zgłosić.
Bo tu pani napisała tak. Yy, Indukcja w niczym nie przeszkadza, wszystkie szafki się zamykają, yy, ty, w dobrym stanie, czyli powinna działać, a to gówno nie działa, tak?
Nie, to gówno działa. Napisałam, że indukcja nie świeci. No przecież ona jest najwyraźniej.
Pani, pani, no nie musi świecić, ale czy grzeje? Ja se latarką poświecę, no.
No trudno. No to pani z nią to...
A, czyli pani się śmieje jeszcze z tego, tak? No to ładne jaja se pani robi.
No bo jak tak pan mówi, no to to jest śmieszne po prostu.
No dobra, proszę pani, ja zgłaszam panią do Elixa za próbę oszustwa.
Dobrze, to proszę bardzo. Proszę zgłosić.
No. I na policję też zgłoszę.
Okej, dobrze.
No.
To pozdrawiam pana.
Się pani dobiorą do dupy.
Okej.
No.
Pozdrawiam, do widzenia.
Ja, ja to już załatwię. Doprowadzę sprawę do końca.
Proszę bardzo.
O!
Powodzenia.
Że pani nie wstyd takie coś robić. No mi by było wstyd.
No ale mi nie jest wstyd.
No, pani nie ma wstydu, tak?
No, a pan ma wstyd, że pani dzwoni w ogóle. I takiego po co opowiada.
No, bo...
Nie było wstyd, że on zadzwoni do kogoś i tak mówi.
No, jakie głupoty? Jakie głupoty? Że się spytałem, czy to działa, a to nie...
No tak, jak pan, no trzeba wyraźnie, trzeba czytać dobrze. Gdyby pan, przy, gdyby pan przeczytał, to by pan wszystko wiedział.
Proszę pani, dla dzieci, ale pani nie... Proszę pani, ja, ja bym synowi powiedział, żeby on mi kotlety zrobił na tej kuchence, a to gówno nie działa, tak?
Dobrze, dziękuję bardzo, pozdrawiam, do widzenia.
No to pani se ładnie pogrywa. Dobra, dobry telefon był, kolejny. Dzisiaj było kilka zajebistych telefonów, no aż sam jestem w szoku, że takie telefony powychodziły dzisiaj. No po prostu powiem wam, że coś pięknego, coś eleganckiego.
Kozojebca, trzy złote.
Po prostu kobieta odzwania. Halo?
Halo, dzień dobry. Ktoś dzwonił przed chwilą do mnie z tego numeru, odzwaniam.
Dzwonię w sprawie fotelika samochodowego, to jest aktualność?
Yy, tak, aktualne, tylko że ja tam dzisiaj na O L X nie zaoglądałam. Tak, aktualne, aktualne.
Aha, a to jest wysyłka, czy odebrać trzeba samemu ją, ten fotel?
No właśnie jeszcze ją samemu, bo to jest taki ciężki ten fotelik, że jest sobie bardzo.
Aha. A, pa, a pani tam jakiś zw- a pani jakiś tam zwrot za paliwo by pani zrobiła, jakbym sam odebrał?
No, mm, na sto siedemdziesiąt złotych możemy się umówić.
No, to może być za sto siedemdziesiąt złotych, a pani powie, bo to jest do trzydziestu sześciu kilo, tak?
Tak.
A jak trzydzieści siedem kilo waży dziecko, to też może być?
No to już nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Ja go kupowałam do trzydziestu sześciu kilo, ale on jest taki dosyć spory.
Aha. Aha.
Ale tak jak jest tutaj względem przepisów, to już ciężko mi określić to.
A, a, pa, a, pa, a pani mi powie, ile dzieci jeździło tym fotelikiem u pani?
Najwyżej bym musiał. Jedno, mój synek.
Aha.
Mój synek jest to też niedużo, dlatego że my tak mieszkamy na Podolszycach w Płocku, przedszkole mamy po drugiej stronie ulicy, także tyle tylko co się poruszaliśmy gdzieś tam po mieście.
Aha. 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 A to na kolejne dziecko pani nie zostawia na przykład tego fotelika sobie?
Nie, bo kupiłam sobie nowy samochód i mam teraz nowy fotelik.
Aha. Aha. No ale na, a jak na przykład...
A kole-, na kolejne dziecko sobie nie pozwolę, bo, bo już jestem za stara na kolejne dziecko.
Aha. No ale wie pani, może prezerwatywa pani w cipeczce pęknie i będzie pani w ciąży wtedy.
O Jezu, nie będę, już jestem za stara, naprawdę.
Albo pani będzie tak lodzika robiła i pani zębami zahaczy o prezerwatywę i będzie pani wie. Pani będzie zaciążona wtedy. Będzie, będzie tak zwana wpadka i pani będzie musiała urodzić i będzie pani musiała fotelik kupić.
Dobra, pan chce kupić ten fotelik, czy gadać o głupotach?
Tak, a pani facet jest w domu jutro, jakbym przyjechał po ten fotelik?
Jest.
A jakby pani go zamkła w pokoju, a my byśmy takie bara bara robili, tak och, ach, pani by robiła tak och, ach, och, ach. <laughs> Kurwa, jaki telefon wyszedł, człowieku. Elegan... Ale elegancki telefon.
Widz Robala, dwadzieścia złotych.
Willa Romeo, recepcja, słucham?
Halo, zatrzasnąłem się w pokoju.
Numer?
Numer dwadzieścia jeden.
To już tam biegnę, no.
Za ile pan będzie?
Yy, pół sekundy.
A jak pan przyjdzie, to mi loda pan zrobi?
A chcesz w papę dostać, frajerze?
Z... Tak jakbyś, jakbyś tu przyszedł, to byś nie miał ze mną szans. W papę to byś ty dostał kutasem gołym.
Ale ty jesteś, kurwa, mocny cwaniaczek.
Tak bym skórkę zdjął i byś go lizał.
Pierdolę w to wierzę.
<coughs> Tak byś się dławił.
Pan szonie jebany, dziwko pierdolona, kurwa, w lecie, kurwiszonie jebany.
Ale po co opisujesz swoją matkę? Ja ci nie kazałem charakterystyki twojej matki dawać. <laughs> Ale żeś teraz ciekawostkę jedną, gościu. Serio twoja mama taka jest, jak powiedziałeś teraz? Halo? Halo, jesteś tam? Słyszę, jak oddychasz. Halo, odezwij się. Czy już ci słów zabrakło? Ja to zgłoszę do administracji hotelowej, że mnie tak wyzywał pracownik.
Tak? To ja mam twój numer, kurwa, ja cię zgłoszę na policję, frajerze jebany.
Tak. No, to, sa to, to sam siebie zgłosisz, ty chuju, bo to ty mnie obraziłeś pierwszy.
Zobaczą cię, a żadny, kurwa, ciągle jebana.
A i co? Łyso ci? Łyso ci? Pawianie ty jeden? Halo? Zgłoszę cię do administracji hotelowej, wypierdolą cię z roboty za takie zachowanie. Halo? Halo jesteś, czy cię nie ma? Halo jesteś? Halo, daj głos. Dobra, to nie był ten dziadek, ale to był podobny pracownik. Dzwonię do kolejnego hotelu, gdzie dziadek był. Dzwonię na kolejny hotel, gdzie dziadek był. Czekajcie chwilę. Powtórzę, donejcika muszę powtórzyć.
Filipog, dziesięć złotych. Za kozackie telefony. Miłego wieczoru mordeczko. D.
Halo?
Uwierz mi, że jesteś zgłoszony pod tym telefonem, kurwa, na policję, cwaniaczku.
To nie mój numer.
Uwierz mi.
To nie mój numer.
Będziesz miał, nie mój numer, kurwa, nie mój numer. Nie będziemy, kurwa.
To tak, tak, tak. To ty mnie obraziłeś pierwszy. On sam siebie zgłosi na policję, bo ja się go tylko spytałem, czy lodzika zrobi. A on mnie zaczął wyzywać, grozić mi śmiercią. <laughs> Śmiercią mi zaczął grozić. A ja się spytałem, czy lodzika zrobi, jak przyjdzie do pokoju. A on mi śmiercią zaczął grozić, że w papę dostanę, to jest grożenie śmiercią. Groźba śmierci to była. Ja go odbierze. O ile, o, o ile on odbierze telefon w ogóle, to... Z...
Recepcja, proszę.
Halo, dzień dobry.
Dobry wieczór.
E, zatrzasnąłem się w pokoju numer dwadzieścia jeden. Czy może ktoś przyjść mnie otworzyć?
W pokoju dwadzieścia jeden?
Tak.
Mhm. A na jakie nazwisko jest pokój?
Yy, Marek Łuszkiewicz. Tu dwa lata temu taki starszy pan mnie ratował z tego pokoju, bo też byłem w tym samym i się zatrzasnąłem.
Rozumiem.
Jakby pani mogła właśnie... Taki stary facet tam na recepcji u was robi. To on mnie właśnie ratował kiedyś, bo tak samo się zatrzasnąłem, bo teraz chciałem na zakupy pójść, a właśnie nie mogę wyjść z pokoju w ogóle. I czy da...
A to pan się zatrzasnął w pokoju czy w toalecie?
No, w pokoju. Nie idzie drzwi otworzyć w ogóle. Chcę właśnie wyjść na zakupy, a w ogóle drzwi nie idzie otworzyć.
Rozumiem, dobrze.
I co pani by przyszła mnie otworzyć normalnie? Halo?
Postaram się.
No, jak pani mnie otworzy, uda się pani mnie otworzyć, to pani nagrodę dostanie. Piersi pani wypieszczę. Halo?
Mm. Wie pan co, bez takich żartów proszę, dobrze?
Ale to nie są żarty, serio mówię, że pani piersi wypieszczę. I takie będą na, naelektryzowane. Rozłączyła się. Ona chyba nowa w robocie, widzowie, bo ona się nie znała, ona nie wiedziała, że to żart, ona chciała iść mnie serio otworzyć te. My telefony, skrzynki pootwieraliśmy, jeszcze robię telefon. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, dzwonię w sprawie łóżka, to jest aktualne, za darmo?
Eee, tak, po prostu kupiłam, wystawiałam.
A pani mi powie, to jest z matera- to jest z materacem czy bez materaca?
E, można z materacem, bo ja go nie chcę po kimś sobie zostawiać, więc jak najbardziej można z materacem.
Aha. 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 A wygodny ten materac jest?
Wie pan co, ja kupiłam to mieszkanie i po prostu pozbywam się niepotrzebnych rzeczy, więc ja nie korzystałam z tego łóżka.
Aha.
Więc ciężko mi cokolwiek powiedzieć, po prostu robię remont, bo kupiłam mieszkanie i po prostu jest mi to łóżko niepotrzebne.
Aha. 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 A to nie lepiej pani w piecu spalić niż ludziom oddawać?
Proszę?
Nie lepiej pani w piecu spalić to niż ludziom oddawać?
E, No wie pan co, e, chcę dobry uczynek zrobić i komuś po prostu oddać na takiej zasadzie, jak nie znajdzie się kupiec, a w przyszłym tygodniu wchodzą, znaczy kupiec, no osoba, która chce to przyjąć, która chce to przyjąć, która chce to przyjąć, się poprawiłam.
Aha. Aha. Kupiec? Kupiec? Aha, aha, dobrze, już myślałem, że za to płacić trzeba, aż się wystraszyłem.
No przecież jest oferta, oddam za darmo.
No tak, no ale wie pani, niektórzy wystawiają za darmo, a później się okazuje, że czekoladki chcą, wódeczkę chcą.
Nie, absolutnie nie. Fachowcy wchodzą w przyszłym tygodniu, ja chcę po prostu pozbyć się mebli.
Aha. Aha.
Jak mam płacić za Big Backa na przykład, no to wolę komuś oddać za darmo, tak?
Aha.
Na takiej zasadzie.
A pani mi powie, ile za, ile za dom pani dała, zapłaciła teraz w tych czasach?
A no wie pan co, no już nie rozmawiajmy o takich rzeczach, tak? No ja wystawiam ofertę na łóżko, a nie na mieszkanie.
Z, mi- z milion złotych? Z milion złotych pani dała za dom? Za mieszkanie?
Wie pan co, ja wystawiłam ofertę na łóżko, a nie y, żeby interesować się ceną mieszkania, za które kupiłam.
No tak, ale mnie ciekawi, za ile pani mieszkanie kupiła. A pani na kredyt kupiła, czy za gotówkę?
Y, Wie pan co, Pan jest łóżkiem zainteresowany, czy co, w, jaki, w jakim celu pan dzwoni?
No, proszę pani, ja jestem łóżkiem zainteresowany, ja jestem zainteresowany pani historią. Kto te łóżko sprzedaje? Za darmo.
Ale ja nie będę swojej historii życia opowiadać, bo chyba nie to jest przedmiotem sprzedaży na Olixie, tak?
Aha. Aha. No tak, a ma coś pani jeszcze za darmo, czy tylko te łóżko?
Więc
Halo?
czy pan jest naprawdę tym łóżkiem zainteresowany? Bo szkoda mojego czasu, wie pan?
Tak, jestem zainteresowany łóżkiem i oprócz tego, czy pani ma coś za darmo jeszcze do oddania?
Za darmo jeszcze jest dywan po dzieciach, które tutaj mieszkały.
Aha. Aha. No to ten dywan też bym zabrał wtedy.
No dobrze, no to zapraszam, tak jak pisałam w ofercie, od miłego dnia osobisty.
I to jest serio za darmo, czy jakąś czekoladkę na przykład byłoby trzeba kupić pani?
Nie, za darmo, za darmo.
Aha. No to super. A o której godzinie jutro można podjechać po to?
Jutro to nie, bo akurat mam wyjazd zaplanowany, ale zapraszam w niedzielę.
Aha. I jeszcze mam pytanie, czy ma tam pani kogoś, żeby nosić mi to pomógł do auta?
Nie, nie, nie.
Bo wie pani, jak pomocnika wezmę, to się koszty podwyższą. Pani już będzie miała więcej do zapłaty, nie?
No to pana problem. Ja chcę się też pozbyć problemu w postaci łóżka.
Ale tu jest napisane za darmo, czyli jak ja wezmę pracownika, to pani musi mi zapłacić za paliwo i pracownikowi za to, że będzie wnosił.
Jak nie chce pan... Nie, proszę pana, bo w ofercie jest jasno napisane, że demontaż i transport we własnym zakresie kosztem osobistym.
Aha. Aha, no to pani jest bezczelna w takim razie, że za darmo pani mi każe łóżko brać. Że pani na...
Wie pan co, ja myślę, że ta rozmowa nie ma sensu.
Nie, no pani jest bezczelna, pani nawet za paliwo mi nie chce wrócić, no pani se jaja robi? Przecież pani myśli, że samo...
Ja, ja to chyba pan sobie robi, tak?
Pani myśli, że samo... samochód to na wodę jeździ?
Dobrze, do widzenia. Ja myślę, że ta rozmowa nie ma sensu.
Proszę pani, pani musi za paliwo zapłacić, jak ktoś ma wziąć to łóżko. Jest napisane za darmo. Ja nie będę do tego interesu dokładać pieniędzy. Oszalałaś, babo? Że ja będę jeszcze płacił za to?